Znajdujemy się w Gdańsku, jedziemy Aleją Armii Krajowej. Jest to droga wojewódzka numer pięćset jeden, nie jest to droga szybkiego ruchu. Ograniczenie prędkości na takiej drodze dwujezdniowej wynosi sto kilometrów na godzinę. Samochody ciężarowe mają ogranicznik, który nie pozwala im się rozpędzić powyżej prędkości dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, dlatego śmiało możemy założyć, że blisko takiej właśnie prędkości poruszał się autor nagrania. Kierowca ciężarówki wyczekał na odpowiedni moment i zmienił pas na lewy w celu wyprzedzenia. Niestety kierowca Audi, który poruszał się po tej samej drodze ze znacznie wyższą prędkością niż dozwolona, musiał zdjąć nogę z gazu. Zwróćmy uwagę, że kierowca Audi hamując w ten sposób zmusił wszystkie pojazdy jadące prawym pasem do zatrzymania. Jest to ewidentne stworzenie niebezpieczeństwa katastrofy w ruchu lądowym. Przestępstwo to jest zagrożone karą pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do ośmiu lat.